Daniel Olbrychski, choć talentu aktorskiego nie można mu odmówić, nie zawsze okazywał się najlepszym mężem. Jego małżeństwo z Zuzanną Łapicką było niesłychanie burzliwe i głośne. Choć para ostatecznie rozstała się po zdradzie aktora, Zuzanna przez długi czas traktowała go przyjaźnie. Teraz opowiedziała o tym, jak ubecy zatrzymali i grozili Danielowi. Niewygodna prawda o Danielu Olbrychskim ujrzała światło dzienne. Jego była żona, Zuzanna Łapicka-Olbrychska, postanowiła opowiedzieć historię sprzed lat, która nie stawia znanego aktora w dobrym świetle. Małżeństwo Olbrychskiego i Łapickiej nie było zbyt udane. Z relacji Andrzeja Łapickiego, ojca Zuzanny i teścia Daniela, wynika, że para bez przerwy się kłóciła. Ojciec widział, że w domu jego córki nie dzieje się dobrze. A mąż zdradzał ją i często zachowywał się nie do wytrzymania. Ostatecznie, gdy w wyniku jednego romansu Daniel Olbrychski spłodził nieślubne dziecko, doszło do rozwodu. Aktor początkowo nie dowierzał w rozstanie, a następnie pozostał w bardzo ciepłych i przyjaznych stosunkach z byłą żoną. Ta jednak po latach zmieniła swoje nastawienie do niego i teraz w wywiadzie dla gazeta.pl opowiedziała o nietypowym i szokującym zachowaniu byłego męża. Daniel Olbrychski przesłuchiwany przez ubiegły Zuzanna Łapicka przywołała w wywiadzie wspomnienie, gdy jej ówczesny mąż został zabrany przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa na przesłuchanie.
Poważnie zmartwiona żona mocno przygotowała się na jego odejście. Podejrzewała bowiem, że UB będzie go przetrzymywało przez długi czas. Zorientowałam się, że to ubecy idą po Daniela. Akurat nakarmiłam córkę, położyłam ją w łóżeczku. Obudziłam Daniela, podeszłam do drzwi i powiedziałam do funkcjonariuszy, tylko mi nie obudźcie dziecka. Myślałam, że Daniela zabiorą na dłużej, więc w ostatniej chwili dałam mu cieplejsze kalesony. Ale wieczorem wrócił po całodziennym przesłuchaniu, bardzo z siebie dumny, że ich pouczał. Żartowałam nawet, że pewnie zrobili sobie w aktach zapiski. Więcej Olbrychskiego nie przywozić, opowiadała z przejęciem kobieta. Okazuje się, że powodem tak szybkiego zwolnienia Daniela są jego liczne romanse. To właśnie nimi, a konkretnie ujawnieniem ich przed żoną, funkcjonariusze próbowali szantażować aktora. Daniel Olbrychski nie przejął się tym jednak i krótkim zdaniem zapewnił sobie wolność. Podobno straszyli go, że powiedzą żonie, jaki jest niewierny. Na co Daniel odparł, mam bardzo tolerancyjną żonę, niczego się nie boję. Uznali pewnie, że w takiej sytuacji nie mają go czym szantażować, opowiedziała dziennikarzom Łapicka. Choć tekst Olbrychskiego okazał się skuteczny, po latach jego wydźwięk nie jest zbyt przyjemny. Wygląda na to, że aktor nie liczył się z uczuciami ówczesnej żony.
Po Zuzannie Łapickiej był żonaty jeszcze dwukrotnie. Najpierw związał się z Moniką Dzienisiewicz, a następnie bliską jego sercu okazała się Krystyna Dębska. Jesień życia ma to do siebie, że człowiek chętnie wraca do przeszłości okresu dzieciństwa i młodości. Na takim etapie jest obecnie Daniel Olbrychski 73L. Lata świetności, również tej zawodowej, gwiazdor ma już za sobą. Nic dziwnego, że coraz częściej zdarza mu się myśleć o przejściu na emeryturę. Czy spędzi ją w Drohiczynie, który zajmuje szczególne miejsce w jego sercu? Choć na świat przyszedł w Łowiczu, to jednak Drohiczyn, gdzie się wychował, ukochał sobie najbardziej. W rodzinnym mieście jego mamy, z wykształcenia polonistki. Mieszkał w maleńkim, drewnianym domku przez 10 lat. To ona opowiadała mu po latach, że jako kilkulatek siadał na koniu na biegunach, na szyi wiązał pelerynę i udawał Piotra i. Oprócz zabaw lubił też książki, które rodzicielka czytała mu każdego wieczora przed snem, a także przyrodę. A ta nadbużańska była niezwykle fascynująca. Jej piękno poznał dzięki babci i starszemu bratu Krzysztofowi, którzy byli jego przewodnikami po okolicy oraz podczas wagarów. Cudowne parowy, porośnięte gęstą tarniną wzgórza, pośród których trudno było nauczycielom nas znaleźć, tak wspomina ucieczki z lekcji Olbrychski. Gdy dorósł, wyprowadził się z tego magicznego miejsca, ale zawsze chętnie tu przyjeżdżał.
Ilekroć zbliżam się do Bugu, serce bije mi mocniej, bo czuję, że wracam do siebie, do swojego matecznika, mówi wzruszony. Choć zachłysnął się urokami stolicy, nigdy nie zapomniał o rodzinnym gnieździe. Po latach sprzedał mały, drewniany dom i kilkaset metrów dalej, na górce, kupił ziemię, na której wybudował nowy. Aktor nie ukrywa, że drewniany budynek pokryty czerwoną dachówką jest jego chlubą. To tu ucieka od zgiełku stolicy, by się wyciszyć, odprężyć. Tu też przyjmuje gości. Wiele lat temu te malownicze strony poznała jego była partnerka Maryla Rodowicz. W czasie jej wizyty Daniel wjechał konno po schodach do karczmy. O tym wydarzeniu do dziś mówi się na Podlasiu. Zawsze miał fantazję, ale to swój chłop. Przywita się, poda rękę i zagada, jakby tu z nami mieszkał na co dzień, zdradza jeden z jego sąsiadów. Nic dziwnego, że i aktor nazywa Drohiczyn swoim rajem na ziemi. To dlatego coraz częściej myśli, by przeprowadzić się tu na stałe. Mógłby tu trzymać swoje konie i nie musiałby opłacać zaprzyjaźnionego gospodarza, który od czasów włamania i kradzieży cennych pamiątek artysty dogląda domu podczas jego nieobecności. Olbrychski nie podjął jeszcze decyzji związanej z osiedleniem się tu na stałe. Zapewne bardzo ważny głos będzie mieć w tej kwestii żona aktora i jego menadżerka Krystyna Dębska-Olbrychska. Jedno jest pewne, mieszkańcy miasteczka chętnie powitaliby go z powrotem. Wiedzą, że nikt nie rozsławi ich urokliwego Drohiczyna tak jak gwiazdor światowego formatu.